Pozdrawiam wszystkie osoby pojawiające się teraz na ekranie! Woo! Montowanie odbędzie się za jakieś 24 minuty. Lecimy na miejsce już. Nie jestem pewien, czy lepiej ustawić się na środku mapy, czy już raczej na tej autostradzie przy Los Santos. Nie mam pojęcia, gdzie będzie montowane. No, zgaduję, że raczej tam, gdzie był ostatnio, tak? Że przy tej autostradzie. Jednak chyba będę stał z nimi, z wszystkimi po prostu tam po środku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, teraz nawet nie ma co naprawiać już, bo będzie znowu takie bagno tam się zrobi znowu. Już na pewno teraz jest. Nawet się boję patrzeć na mapę. A nie, jeszcze nie. O dziwo z dwie osoby może. O 19 jest ten montaż. Jeszcze 20 minut ponad. A nie ma tak wielu osób wcale. A. Wyjątkowo mało osób jak na taki event. Myślałem, że będzie więcej. Myślałem, że będzie co najmniej z 300-400 osób. To jednak Dzień Dziecka i montowanie atrap, montowanie baków, zmiany. Ale bieda. Ostatnio było tak dużo osób, a teraz, nie wiem, kurde, z 5. <laughs> O, i tam szósty rodzynek se siedzi. Nie no, coś jest nie tak. <laughs> No powoli się zbierają, tu jakiś turizm stoi, jakiś premier jeszcze, ale to nadal nie jest to, o czym myślałem. Myślałem, że będzie więcej. I prawdopodobnie wszystko się odbędzie jednak w Los Santos, tam gdzie ostatnio, ale jest dosłownie 9 minut do rozpoczęcia montażu i nadal nikogo. Znaczy, to... Niezadowalające to jest. Bardzo mało. Ile jest osób na serwerze? No 230, jeszcze jest trochę czasu. W innych miejscach, z tego co widzę, nikt się nie ustawia. Nie wiem. A i tak to będzie trwało z 10 minut, taki montaż, więc myślę, że jakby patrząc na to, ile tu jest osób, to na spokojnie uda się zamontować. To jeszcze mógłbym chyba skoczyć po Elegy i w tym zamontować 90 litrów. No, teraz troszkę więcej osób. Z 7 minut. Na razie nikogo. Znaczy już się troszeczkę osób zebrało, ale chyba jeszcze to nie jest to, co kiedyś. Coś jest nie tak, coś mi tu nie pykło. Coś nie pykło tym razem. Oni się tam już zbierają w tamtym miejscu. Ja zaryzykuję i pojadę zobaczyć, co się tam dzieje, bo prawdopodobnie będzie znowu tam, więc myślę, że lepiej szybciej tam podjechać teraz i wtedy się już nie martwić tym bałaganem i tym derbami, tym przepychaniem się całym i po prostu sobie na spokojnie zamontować. Z drugiej strony jednak, jeśli okaże się, że montaż odbędzie się gdzieś indziej, na przykład w zupełnie drugą stronę, w okolicach San Fierro albo nie wiem, jakiś Bayside czy coś, no tak też może być. Także no wtedy będzie trochę słabiej, nie? O!
Za 5 minut zostanie uruchomiony montaż baków Atra. Przygotujcie swoje pojazdy, czyli jednak już jest chyba ustawione wszystko i teraz wystarczy tylko tam podjechać i poczekać. Czyż nie? Czy jak to tu wygląda? O właśnie. A się ładnie każdy ustawi. I tam stoją cały czas? O, teraz się tam u góry zebrało dosyć sporo osób. No nie wiem, przyjadę się zobaczę, jak tutaj jest. O! Uwaga, pobieranie, postęp pobierania. Oho. Dobrze, dobrze. Maga nas nie wykiwała. Jest dobrze, jest dobrze, czuję to. Przyjechał nawet Jan Rodo. Kondonowicz chyba też gdzieś tu jest. No uwaga, uwaga, ile czasu jeszcze? 10 sekund, także czekamy. O. Autostrada Los Santos, czyli jest, faktycznie. Czyli tutaj. No i co, kulturka, spokojnie, montaż automatyczny, bierzemy bak. Cyk, bak 95 litrów. O kurczę, teraz to możemy jeździć. <laughs> Jest znacznie większy bak, ten domyślny ma chyba 25 litrów tylko, a ten ma 95, także jest tak naprawdę 4 razy większy praktycznie i starczy na 4 razy dłużej, także już nieraz zdarzyło się tak, że podczas jakiegoś dobrego kursu za 400 euro czy coś takiego paliwo nam się skończyło, musieliśmy wysiadać i pchać, to jest najgorsze. Dobra, myślę, że zatankujemy do pełna, zobaczymy ile to czasu zajmie, ile pieniędzy zabierze. Mamy 195 200. Czyli tankowanie do pełna to około 180 euro i mamy nasze 95. Udało się. Już myślę, że już w tym premierze raczej nic nie będę więcej robił. Jest już idealnie przygotowany pod taksowanie tak naprawdę. Żadnego wizualnego tuna, tylko mechaniczne rzeczy, RH1, jakieś M-ki, offroad, teraz ten bak. No już myślę, że nic więcej w tym nie trzeba montować, jest po prostu idealne auto, żeby sobie taksować. No cóż, tym razem odbyło się to znacznie bardziej spokojnie niż zeszłym razem, ale mimo wszystko było równie fajnie i myślę, że wiele osób na tym skorzysta.